Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy piątek, dwudziestego szóstego maja. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, dwudziestego szóstego maja. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, dwudziestego szóstego maja. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Jeżeli chodzi o osobę spod znaku barana, karta siódemki mieczy pokazuje, że um, w waszym otoczeniu może być ktoś podstępny, ktoś, kto nie będzie um, działał fair w stosunku do was. E, Tutaj musicie się też przygotować na to, że um, to wy w dniu dzisiejszym być może powinniście się w ten sposób zachować, a żeby właśnie coś uzyskać, należy wykonać takie działania, które mogą być właśnie odebrane przez kogoś innego jako takie podstępne lub niekoniecznie etyczne. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku byka, karta Asa Buław mówi o jakichś nowych początkach, że coś nagle się zaczyna właśnie w tym dniu, w tym momencie. Jest to też tak zwany moment zapłodnienia, a tak więc jest to bardzo dobry dzień dla osób starających się o dziecko. O dziecko. Jest to też dobry dzień ogólnie na to, żeby spędzić czas tylko we dwoje. Osoby spod znaku bliźniąt. Karta drzewa życia mówi o ogólnych blokadach, tak więc nie starajcie się w dniu dzisiejszym załatwiać niczego poważnego. Właśnie z tego względu, że um, wszechświat niekoniecznie akurat dziś Wam sprzyja. Osoby spod znaku raka dziś mogą odczuć pewnego rodzaju zguby, straty, jakieś zubożenie. Uważajcie właśnie na to, co podpisujecie, żebyście nie stracili. Tutaj karta też pokazuje ogólne takie poczucie, gdzie czujecie się gorzej od innych. Jeżeli chodzi o lwy, karta cesarza może wskazywać na waszego partnera, mężczyznę na wysokim stanowisku. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład chcą założyć własną działalność gospodarczą. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które szukają pracy, które chcą poprosić na przykład o, o awans. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę do stałego takiego poważnego związku. Osoby spod znaku Panny.
Karta dziewiątki monet wskazuje na satysfakcję, jeżeli chodzi o kwestie jakieś materialne. Możecie poczuć, że ktoś chce w Was inwestować, że dla kogoś a, jesteście kimś wartościowym. Śmiało też możecie kupić sobie coś droższego, możecie właśnie otrzymać jakiś cenny prezent. Osoby spod znaku wagi. Karta Sądu Ostatecznego pokazuje różnego rodzaju takie transformacje wewnętrzne, zmianę światopoglądu. Możliwe są różne takie kontakty z osobami z Waszych poprzednich wcieleń, jakaś taka um, oczyszczająca atmosfera, a jeżeli chodzi o stosunki z pewnymi osobami. Jeżeli chodzi o Skorpiony, karta Króla Monet jest dobrym dniem na to, żeby załatwiać różnego rodzaju sprawy stricte bankowe, powiązane z pieniędzmi. Tak więc śmiało możecie poprosić o podwyżkę, o awans. Jeżeli jesteście mężczyznami, możecie kupić sobie coś droższego, zainwestować w siebie. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo zamożnego mężczyznę. Osoby spod znaku Strzelca. Karta śmierci pokazuje, że świadomie będziecie coś kończyć. Jakiś etap w waszym życiu dobiega końca, wchodzicie w coś zupełnie nowego. Tak więc jest to bardzo pozytywny dzień, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju zmiany. Koziorożce. Karta Króla Buław pokazuje, że w dniu dzisiejszym najważniejszy będzie mężczyzna, którego już znacie. Wasz eks, jakiś dawny kolega, przyjaciel. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zadbać o swój wygląd fizyczny. Śmiało możecie rozpocząć dietę, zapisać się na siłownię lub też poddać różnego rodzaju zabiegom upiększającym. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Osoby spod znaku wodnika. Karta Koła Fortuny pokazuje, że wasza sytuacja w dniu dzisiejszym może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni, a zarówno jeżeli chodzi o te dobre, jak i negatywne kwestie. Tutaj najważniejsze dziś będzie działanie losu, tak więc wy tak naprawdę niewiele jesteście w stanie zrobić. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. I jeżeli chodzi o ryby, karta wiary pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie uczestniczyć w jakimś nabożeństwie religijnym. Jest to też karta mówiąca o tym, że dziś możecie mieć kontakt z kimś, kto ma duży autorytet w danej dziedzinie, ma bardzo dużą wiedzę. Tak więc jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, to tutaj karta podpowiada właśnie, żeby zgłosić się do takiej osoby. Jeżeli jesteście kimś stanu wolnego i szukacie swojej drugiej połówki, to tutaj też jak najbardziej macie szansę poznać taką osobę, z tym, że tej osoby tak naprawdę nigdy w życiu nie uda Wam się zaciągnąć pod przysłowiowy ołtarz. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Zapraszam na jutrzejszy film oczywiście i życzę udanego dnia. Pa, pa!